Szanowni słuchacze, kontynuując tematykę gór opisanych w Piśmie Świętym, po raz kolejny zapraszam Was na szczególną wycieczkę, dlatego że pozostajemy w domach, ale nasze myśli, nasze serca skupiają się wokół tych niezwykłych wydarzeń, jakie miały miejsce na górach, które opisane są w Piśmie Świętym. Dzisiaj chciałbym skupić się na górze Garizim, która znajduje się w centralnej części Palestyny. W czasach biblijnych należała do Samarii, a obecnie leży na terytorium autonomii palestyńskiej. Jej wysokość wynosi osiemset osiemdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza. W siedemset dwudziestym roku przed narodzeniem Chrystusa Asyryjczycy zawładnęli Samarią i zabrali większość jej mieszkańców do Medii. Zaś samą Samari- Samarię zasiedlili pogańskimi plemionami. Sytuacja ta spowodowała, że Samarytanie utracili tożsamość duchową na rzecz praktyk pogańskich. Fakt ten sprawił, że Żydzi brzydzili się Samarytanami i nie utrzymywali z nimi żadnych stosunków. To spowodowało, że Samarytanie właśnie na górze Garizim zbudowali własną świątynię konkurującą z tą w Jerozolimie. W sto dwudziestym dziewiątym roku przed Chrystusem Żydzi pod przywództwem Jana Hyrkana oblegli Samarię i zburzyli tę świątynię. Ten fakt spowodował, spotęgował wzajemną nienawiść, która na swojej sile nie straciła również za czasów Jezusa Chrystusa. Przedstawiłem w telegraficznym skrócie historię, która opisywana jest w wielu książkach, a ja chciałbym dzisiaj skupić się na Samarii, którą odwiedził, przez którą przechodził Pan Jezus Chrystus, i czytamy o tym w czwartym rozdziale Ewangelii Jana, gdzie Pan Jezus, przechodząc przez Samarię, Przybył do miasta Sychar i była tam studnia Jakuba i czytamy, że nasz Pan zmęczony podróżą usiadł sobie przy tej studni. Było to około szóstej godziny, a zatem według naszego pomiaru czasu była to dwunasta w południe. Można sobie wyobrazić, było bardzo, bardzo ciepło i ten zmęczony Chrystus chciał po prostu napić się wody, tylko że nie miał czerpaka, a studnia była bardzo, bardzo głęboka. I przyszła tam Samarytanka, kobieta, z którą Żydzi nie chcieli nawet rozmawiać, bo Żydzi z Samarytanami, tak jak powiedziałem wcześniej, nie mieli żadnych układów. Przychodzi tam ta niewiasta, aby sobie naczerpać wody i rzekł jej Jezus, czytamy w wierszu siódmym, daj mi pić. Samarytanka zdziwiona, jakże Żyd może prosić ją o wodę. Ale Jezus mówi i rzekł do niej, gdybyś znała dar Boży i tego, który mówi do ciebie, daj mi pić, wtedy sama prosiłabyś go i dałby ci pić wody żywej. Niewiasta ta, nie wiedząc, że ma do czynienia z Jezusem Chrystusem, myślała, że chodzi tutaj o tę wodę, która jest właśnie w tej studni. No ale przecież on nie miał nawet czerpaka. Ale Pan Jezus mówi do niej, każdy, kto pije tę wodę, znowu pragnąć będzie. Ale kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku żywotowi wiecznemu. Ta niewiasta była coraz bardziej zaangażowana w rozmowę z Jezusem Chrystusem. Coraz bardziej zastanawiała się nad y, słowami, które coraz mocniej poszerzały jej myślenie. Y, I ona, widząc, że ma szansę otrzymywać pod dostatkiem tej wody, nie wykonując ciężkiej pracy, powiedziała Panu Jezusowi Chrystusowi, Panie, daj mi tej wody, abym nie pragnęła. Zasadniczym celem Samarytanki było uczynienie tego, co robiła chyba każdego dnia. Przynosiła puste dzbany, czerpała wodę i wracała do swojego domu. I nagle nadarzyła się jakaś ciekawa okazja, że może otrzymać wodę, po której już nie będzie pragnęła. I wtedy Pan Jezus powiedział jej, idź, zawołaj męża swego i wróć tutaj. I niewiasta ta powiedziała Jezusowi Chrystusowi, że nie ma męża. A Pan Jezus jej odpowiedział: dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego teraz masz, nie jest twoim mężem. Prawdę powiedziałaś. Rzekła mu niewiasta: Panie, widzę, żeś prorok. Ojcowie nasi na tej górze oddawali Bogu cześć. Wy zaś mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy Bogu cześć oddawać. I tutaj już skupiamy się na tej górze, górze Garizim, która była tym niezwykłym miejscem w życiu Samarytan, bo się okazało, że zarówno w Jerozolimie, jak i na tej górze po prostu były dwie świątynie. I pytanie, która jest lepsza? Ale Pan Jezus powiedział, czytamy dalej, że niewiasto, wierz mi, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie oddawali czci Ojcu. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, bo zbawienie pochodzi od Żydów. Lecz nadchodzi godzina i teraz jest, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawali Ojcu cześć w duchu i w prawdzie. Bo i Ojciec takich szuka, którzy by Mu tak cześć oddawali. Bóg jest duchem, a ci, którzy Mu cześć oddają, winni Mu ją oddawać w duchu i w prawdzie. Pan Jezus Chrystus zwrócił uwagę na to, co w niedługim czasie się wydarzy. On powiedział do swoich uczni: zbóżcie tę świątynię. Mowa o tej świątyni jerozolimskiej. Zbóżcie ją, a ja w trzy dni ją odbuduję. Pan Jezus mimo ogromnego sprzeciwu, zaskoczenia, konsternacji, no jakżeż, czterdzieści sześć lat budowaliśmy tę świątynię i ty tak po prostu chcesz ją zburzyć i ty chcesz ją na nowo odbudować i to w ciągu trzech dni? Uczniowie byli i rozmówcy byli poirytowani tym, co powiedział Pan Jezus Chrystus, ale przypomnieli sobie, kiedy Pan Jezus Chrystus zmartwychwstał. Przypomnieli sobie te słowa. Jednak problem dotyczył świątyni ciała Jezusa Chrystusa. Ciała, gdzie my, jako żywe kamienie, tworzymy tę niezwykłą budowlę. I Pan Jezus również Samarytance powiedział, nieważne, gdzie jest ta świątynia, bo w najbliższym czasie ona zostanie zburzona, ona przestanie istnieć. Najważniejsze jest to, co dokona się na Golgocie. Samarytanka, kiedy wysłuchała tych słów, a wcześniej dowiedziała się o swoim życiu osobistym, nie miała złudzeń, że ma do czynienia z kimś wyjątkowym. I kiedy ona powiedziała, że wiem, że przyjdzie Mesjasz, mówi Słowo Boże, Gdy On przyjdzie, wszystko nam oznajmi. Rzekł jej Jezus: ja, który mówię z tobą, jestem nim. Niewiasta uświadomiła sobie, że jej podróż po tę cielesną wodę przyniosła niezwykłe przeżycie. Zaowocowała niezwykłym przeżyciem. Spotkała Mesjasza, spotkała Jezusa Chrystusa, spotkała człowieka, który prześwietlił jej życie. Nie po to, aby jej to wytknąć, ale po to, żeby coś zmieniła. Po to, żeby sobie uświadomiła, że jej życie duchowe musi się diametralnie zmienić. Ta kobieta pobiegła do miasta, przyprowadziła ludzi, mieszkańców tego miasta, aby słuchali to, co mówił Jezus Chrystus. I został tam dwa dni, głosił Słowo Boże. Zwróćmy uwagę, jak wielkim wydarzeniem było to miejsce, studnia Jakuba i mowa o górze, która skupiała Samarytan wobec kultu, ale Pan Jezus pokazał, że to wszystko musi się jak najszybciej i zmienić i tak też rzeczywiście się stało. Czytając Słowo Boże i historię, która miała miejsce około dwa tysiące lat temu, zastanówmy się, czy historia ta dotyczy tylko Jezusa Chrystusa i Samarytanki. Czy my, ludzie czytający Słowo Boże, możemy wyciągnąć wnioski również do naszego życia. Otóż uświadommy sobie jedną sprawę, że spotkanie z Jezusem Chrystusem, choć wnosi wiele do życia każdego z nas, nie należy jednak do łatwych. Samarytance nakazał przyprowadź swojego męża. Bogatemu młodzieńcowi powiedział: sprzedaj swoją majętność. Cudzołożnica przyprowadzona do naszego Pana, czekająca na ukamienowanie, bo tak myśleli ci, którzy ją przyprowadzili, powiedział jej: idź, a więcej nie grzesz. Wiele takich fragmentów jest w Słowie Bożym. Pan Jezus nie powiedział: powinniście, lecz musicie się na nowo narodzić. Rozmowa naszego Pana z Samarytanką ukazuje, że nasze życie jest Jemu doskonale znane. My niczego nie ukryjemy.
My możemy się otoczyć murami, wysokimi płotami. My możemy mieć różne kody, loginy, hasła i trzymać w tajemnicy pewne sprawy. Ale pamiętajmy, że ani Bóg, ani Jego Syn, Jezus Chrystus, nie muszą się zastanawiać czy prosić nas, abyśmy pewne kody im udostępnili. Nasze życie jest im doskonale znane. Bądźmy tego świadomi. Żeby doznać przemiany, tak jak wspomniana Samarytanka, musimy uznać i wyznać grzech. Zostawić dzbany naszego życia i iść za naszym Panem. Dbając o swoje zbawienie, nie zapominajmy o głoszeniu Jezusa Chrystusa innym ludziom. To uczyniła ta niewiasta, przyprowadziła wielu mieszkańców tego miasta. I my musimy również być świadomi, że ten wielki skarb, jakim jest w naszych sercach Jezus Chrystus, musi być głoszony innym, aby u innych te serca zostały również napełnione. Udając się w naszych sercach na górę Garizim, spodziewajmy się szczerej rozmowy z naszym Panem. Ona ukaże możliwość patrzenia, jak pisze apostoł Paweł, nie na to, co widzialne, ale na to, co niewidzialne. Ta niewiasta poszła do studni po to, aby mieć wodę w swoim domu, a jej dzbany były puste, a serce napełnione wodą Ducha Świętego. To spotkanie z Jezusem Chrystusem ukaże nam, że doczesna droga prowadzi bardzo często donikąd, a ta Boża, mimo wyrzeczeń, prowadzi do celu, do życia wiecznego. Zostawmy, jak już powiedziałem wcześniej, dzbany naszego życia. Zostawmy studnię naszej doczesności. Nie odstępujmy od Jezusa Chrystusa, który, jak czytamy, głośno zawołał: jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. Tego życzmy sobie nawzajem. Amen.